Dzień dobry. Ja nazywam się Mateusz Łakomski i tym filmikiem chciałbym Cię zaprosić do współpracy. Około roku 2016 wraz ze swoim przyjacielem zaczęły nas dochodzić informacje na temat walut wirtualnych, kryptowalut. Zastanawialiśmy się wtedy, czy jest sens w ogóle przelewać fizyczne pieniądze w coś, co z samej nazwy nazywa się wirtualnymi. Coś, co nie do końca jest wiadomo, czy kiedykolwiek będzie miało odzwierciedlenie w naszym świecie, w naszej codzienności. Coś, co tak właściwie jakkolwiek nie jest regulowane przez systemy, urzędy w państwach. W tamtym czasie była to zupełna nowość. Natomiast zdecydowaliśmy się, że już od tego roku zaczniemy jakimiś małymi skrawkami naszych pieniędzy inwestować właśnie czy to w bitcoina, czy to w Ethereum, czy inne jakieś podstawowe waluty wirtualne. Z czasem okazało się i być może ktoś powie, że był to element tego, że akurat była pora, akurat wtedy warto było inwestować w kryptowaluty, akurat rok 2016-2017 to były lata świetności kryptowalut, największych wzrostów, ale ktoś drugi by powiedział też największych spadków. Okazało się, że te zyski miały miejsce i zyski były niemałe. Natomiast z czasem mój przyjaciel zapytał się mnie, czy jest możliwość pomimo to spotęgowania jeszcze tych zysków, ale nie poprzez dźwignie finansowe, nie poprzez zapożyczanie się w jakikolwiek sposób, tylko po prostu poprzez na przykład wymianę między samymi walutami wirtualnymi. Zauważyłem, że faktycznie tak jest, że nie zawsze jest tak, że wszystkie waluty wirtualne rosną, a wszystkie później spadają, ale czasami bywa tak, że na przemian, kiedy jedna rośnie, druga spada, a kiedy druga spada, <laughs> jedna rośnie. I głównym problemem też mojego przyjaciela było to, że nie do końca miał czas siedzieć przy wykresie, nie do końca miał czas obserwować to, no i co się z tym wiąże, wstrzymywać tych wszystkich nerwów, zmartwień, które towarzyszą, jakby nie było początkującemu inwestorowi czy tam traderowi. Bo odpowiedziałem mu wtedy, że faktycznie jest to możliwe, dla mnie nie jest to uciążliwe, jak najbardziej mogę to robić. Od tamtego czasu okazało się, że faktycznie można to spotęgować, można ten zysk spotęgować, jest to możliwe, nie jest to trudne, ale jednak trzeba temu poświęcić czas. I w roku 2019 założyłem firmę pod nazwą Przybytek Salomona, w której to zrzeszamy coraz to większą ilość osób, którzy w ten sposób chcą maksymalizować zyski, jakie są możliwe, jak tylko to jest możliwe, poprzez kryptowaluty.
Ludzie, widząc, że ma to sens, że przynosi to realne pieniądze, zaufali naszej firmie. Z czasem, bo już mijają lata, firma zyskała uznanie, klientów jest już ponad 100. Zapraszamy również Ciebie do tego, żeby być członkiem naszej społeczności. Jeżeli jesteś w miejscu, w której nie do końca wiesz, jak poruszać się na rynkach walut wirtualnych, jeżeli jesteś w miejscu, w którym nie do końca być może chciałbyś poświęcić na to czas, ale masz przekonanie, że warto zainwestować chociaż jakąś część swojego kapitału właśnie w kryptowaluty, to myślę, że jesteśmy odpowiedzią dla Ciebie. Polecamy się. Wejdź na stronę www.przybyteksalomona.pl. Tam znajdziesz też archiwalne dane dotyczące rok do roku zysków w firmie. Tam znajdziesz też rodzaje ofert, rozliczeń pomiędzy nami. Tam znajdziesz też przede wszystkim kontakt. Polecam. Do zobaczenia. Weź pod uwagę jeszcze to, że inwestowanie w cokolwiek wiąże się z ryzykiem inwestycyjnym, a tym bardziej w kryptowaluty. To, że na stronie www.przybyteksalomona.pl są zapisane archiwalne dane odnośnie realizacji zysków, nie oznacza to i nie zapewnia, że w przyszłości zyski będą równe bądź większe czy mniejsze. Pamiętaj, że to Ty ponosisz odpowiedzialność za to, co robisz ze swoimi środkami.